Witam w kolejnym odcinku. Przepraszam. Siemano, siemanko widzowie. Dzisiaj mamy nową rzecz. Kilof z Minecrafta. Ale ogólnie to będzie dodane no za rok. No prawie za rok. Bo będzie w ogóle mam kamerę chyba. Dobra, to wam poświetlę tutaj. I robimy tak. Teraz. Pokażę wam to, bo chyba wam nie pokazywałam, co nie? Bo te łóżka przeszkadzają. Ostatnim odcinku chyba wam to pokazałem. Zapalmy światło. I tutaj jest moje miasto. Chyba wam pokazywałam, ale nie wiem, czy pokazuję. A dzisiaj akurat mam kartę. Przepraszam. Dobra, to jest moja hulajnoga. Piękna. Niedługo będzie. To będzie za 2 lata. Więc zbierajcie na sklep, bo ogólnie wszystkie rzeczy będą limitowane wszystkie na 2 roki. Wszystkie albo nie, na 12 roków, czyli tyle ile miesięcy trwa rok, więc także ja pokazuję nową naszą na sklepie. No już pokazywałem. Ale czekajcie, bo jeszcze mam co innego. To tylko czekajcie, to jest. Oto mam. Oto mam. O takie coś mam. Mam. To. I ostatnie chyba. To i co? To. No to tyle, na razie przerwam odcinek, bo idę zrobić coś, ale nie powiem.